Hejka kochani, witajcie na kanale. Dzisiaj jest ogólnie weekend i stwierdziliśmy, że dołączamy się do takiej naszej akcji rodzinnej, w sensie, dobra, akcji wypadów rodzinnych, czyli po prostu jedziemy na grzyby. I w tej chwili już jesteśmy w aucie, czekamy jeszcze na moich rodziców, jedziemy właśnie my z Michałem, zabieramy oczywiście jeszcze Lejsola i oprócz nas jedzie jeszcze moja ciocia z moim wujkiem, także całkiem taka troszeczkę większa ekipa, może tak, więc mam nadzieję, że będzie naprawdę super, ale później jeszcze koniecznie mamy, znaczy wreszcie Michał realizuje swój prezent, na który już mega długo czekał, ponad rok czasu. Ja mu w zeszłym roku kupiłam na urodziny fajny prezent, czyli lekcję gry w tenisa, łącznie ze sprzętem, już tam z wynajęciem kortu. I słuchajcie, dopiero po roku, już nawet ponad rok minął, udało się to załatwić, także później jeszcze idziemy na tenisa, więc jeżeli Wam się właśnie takie odcinki podobają, dawajcie koniecznie łapeczki w górę. Kto jeszcze nie subskrybuje, niech zacznie subskrybować kanał. No i zaczynamy! Kochanie, pokaż, gdzie je masz. O, tu też jest
Ja tam byłem.
taki tyci grzybek. Pokaż, pokaż, gdzie masz tego grzybka swojego. Pokaż, wow! Ale czadzior, no proszę, jak super! Uważaj, tu mam nóż. No widzisz, jak dobrze ci idzie?
Jak nóż się spisuje.
Nóż rewelacja jest, kochani. Zobaczcie, jakie mi się udało dojrzeć dwa olbrzymie grzyby. Ten jaki piękny. I tu zaraz obok, słuchajcie, jest drugi. O, mega. A oprócz tego jest pełno jakichś w ogóle takich mega malutkich grzybków. Także będziemy robić później grzyby w occie, ale na razie zabieramy te. Wróciliśmy już do domu, także jesteśmy już po całym grzybobraniu. Powiem Wam szczerze, że byliśmy na grzybach 3 godziny. Uzbieraliśmy ich naprawdę dużo, myśleliśmy, że już tyle nie będzie, bo jednak sporo samochodów stało gdzieś po drodze. Serio, jednak udało nam się ich dużo uzbierać, także pewnie wieczorem będziemy musieli zająć się jakąś obróbką tych grzybów, no bo nie chcemy ich jednak zostawiać zbyt długo, wiecie, tak no po prostu na powietrzu zostawionych gdzieś w mieszkaniu, żeby ten zapach tam później gdzieś nie latał. A teraz dosłownie ja zdążyłam, słuchajcie, założyć tylko sweter, dosłownie trochę zmieniłam tylko ciuchy i ruszamy teraz na tenisa, także wreszcie Michał spełni swój, właściwie odbierze swój prezent urodzinowy, na który czeka już ponad rok, bo przez te wszystkie Akcje właśnie z odwoływaniem, ze zmienianiem terminów. Raz nam nie pasowało, raz trenerowi, później cała ta pandemia, no i teraz znowu kilka razy musiało to być odwołane. Także dopiero, słuchajcie, dzisiaj ponad rok mija, ale w końcu trafi na zajęcia. Okej, to już ruszamy, także jedziemy teraz na tenisa. Ja mam nadzieję, że Michałowi się spodoba. Na początek ogólnie, może tak, ja mu kupiłam ten prezent urodzinowy, słuchajcie, no już rok temu, to już mówiłam, ale wykupiłam jakby mu i kort, i jeszcze w tym ma trenera, no i dostał oczywiście rakietę, wiecie, te piłki do tenisa, tam cały taki zestaw. Także prezent myślę, że naprawdę mega fajny, no wiedząc, że on rzeczywiście chciał w to pograć, także był to super trafiony prezent. I dzisiaj wreszcie po raz pierwszy może pojechać na tą naukę gry tenisa, no bo wcześniej jeszcze nie był, także to będzie pierwsza godzina jakby gry, a później stwierdziłam, że zobaczymy, jak mu się spodoba, no to zawsze te godziny można dokupić, umówić się z trenerem, to nie jest jakiś problem, także no powinno mu się podobać, zresztą zobaczycie sami. Cieszysz się, że jedziemy?
Bardzo.
Cieszysz się, nie?
No jasne, że tak.
Wiem, że się cieszysz. Juhu! No dobra, to jesteśmy na miejscu i uwaga, no dawaj, pokaż swój sprzęcior. Dawaj, dawaj, dawaj. Co masz? No torba, wiadomo, nie?
Torba.
Pełne przygotowanie, słuchajcie, jest torba. A dawaj jeszcze, no jest rakieta, słuchajcie, ta rakieta, serio, czekała rok. Czekała rok na swoją wielką chwilę, także jest rakieta i piłeczki. Masz je tu, czy nie?
Są w środku.
Aha, są w środku. No to ruszamy na salę. Na kort, sorry, na kort.
Dobra, jesteśmy już po tenisie. Słuchajcie, było po prostu ekstra. To chyba Michała mina właściwie mówi. Wreszcie mu się udało spełnić marzenie. Także pierwszą lekcję gry, słuchajcie, ma już za sobą. Nawet wyszło na to, że zamiast godzinę grać, to grał 2 godziny. Ale myślę, że było mega, mega fajnie.
Świetnie było.
No, zresztą trener też mówił, że dużo się nauczyłeś tak naprawdę.
Jak nie będę kierował, to ci podziękuję fajnie.
No, ale po prostu aż miło było patrzeć, wiecie, jak rzeczywiście no można się dużo nauczyć w ciągu tak krótkiego czasu, mając po prostu fajnego nauczyciela, gdzie widać już, że ta nauka jakby zamienia się w taką już prawdziwą grę, że rzeczywiście jest rewelacja. Także stwierdziliśmy z Michałem, że chyba oboje się zapiszemy, chyba ja też do niego dołączę i będziemy razem grać w tenisa, także może być naprawdę ciekawie.
No pewnie.
Jesteśmy już w domu, także zdążyliśmy już wyjechać.
Tak.
Wjechaliśmy tylko na szybko po wodę, bo totalnie zapomnieliśmy zabrać wodę ze sobą.
A to był duży błąd, bo się bardzo chciało mi pić przynajmniej.
Serio. No.
Agacie też się chciało pić, ale ty miałeś ochotę na smakową, nie woda.
No, ja chciałam smakową, także wjechaliśmy szybko do Żabki, bo po prostu mieliśmy po drodze.
No.
A że myśleliśmy, że wiecie, Michał będzie grał godzinę, nie dwie, no to sobie myślimy, dobra, no to na luzie, po tej godzinie wjedziemy na szybko do sklepu. A że grał 2 godziny praktycznie, no to wiecie, jak to się skończyło, nie? Ale podobał Ci się prezencik?
Bardzo świetne.
Tak?
Dziękuję.
Proszę bardzo, cieszę się, że Ci się podobał, serio się cieszę.
Był kozacki.
No i trenera też miałeś naprawdę fajnego, nie?
No. Tak, dobrze, idealnie dobrałeś mi trenera.
No, to się cieszę, udał mi się prezencik, woohoo! No, także kochani, co, my się już dzisiaj z Wami żegnamy. Cieszymy się bardzo, że mogliście towarzyszyć nam w takiej przygodzie, właściwie tak, no, w takim właściwie na początek takiej przygody właśnie z tenisem, bo tak jak mówimy chyba, ja się chyba też zapiszę i będziemy chyba razem grać, nie?
Tą niedzielę, mówię, że w niedzielę ma być. No. Jak najbardziej.
No, także będzie wesoło. Także dzięki wielkie za oglądanie, dawajcie koniecznie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia, pa pa!